Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Słuchajcie, jesteśmy na portalu chess.com. Ja mam swoją kawkę w dłoni, po drugiej stronie Filipińczyk, a na Filipińczyka wyciągamy Francuza. Winning streak mam całkiem niezły, bo chyba 11 partii do przodu. Wariant wymięty, zwany wymiennym. No i gramy w szachy, nie w warcaby. Smutna deska, taka szara, ale jakoś lepiej mi się przy niej skupia. Nie jestem przebodźcowany, rozproszony kolorami. Roszada, roszada. No taki zwykły Francuz, no. Pytanie, czy H3 będzie potrzebne, czy to będzie punkt zaczepienia dla mnie. Się okaże. Dobra, zagram tak, przygotuję coś takiego. Standardowe ustawienia przez C3 być może będzie grał rywal również. Przez C4. Ostrzej gra, ostrzej gra. No jasne, po biciu będzie prawdopodobnie wjazd na gońca, więc zastanawiam się, czy ja bym chciał. Tylko po biciu zawsze mogę sieknąć do końca. Pytanie, czym on to rąbnie? Podejrzewam, że koniem. Po tym biciu mogę również tak zagrać, chociaż nie wiem do końca po co. Mogę od razu tutaj zagrać. Goniec F4. Goniec F4. Wisi mu goniec, bicie, hetman bije. I co dalej? Tu to pewnie będzie chciał święcić. Chociaż to mu nic nie da. Dawaj, poddymimy trochę. Goniec H4, G5. No bo jak goniec G3, to ja biję, biorę pionka. <clears throat> Dobra. Wymiona, wymiona. Na bank poświęci. Ewentualnie może jeszcze zagrać. Tak? Nie, tak chyba nie może. Tak chyba nie może za bardzo. Znaczy móc może, nie? Wtedy jak odejdę, to on gra tutaj. A to wtrącenie, ja biję, on bije, ja biję. No tak trochę gram <laughs> na hejnał. <laughs> Mało tu liczę. Ale licz na siebie. O, to jest powiedzenie, które przyświeca mi często. Co byśmy tu chcieli? Zastanawiam się, czy on właśnie nie chce tak zagrać, chociaż tu się wszystko ładnie spina. Zawsze mogę król G7 zagrać i on nic nie ma. Prawdopodobnie. Tak, właśnie myślałem, że C5 będzie kontrą. Ja biję, on bije, ja biję. Myślę jeszcze o ruchu goniec F4 i po ruchu G3 mogę zabić skoczka. Więc tak naprawdę nie wiem, czy ci coś dało to C5. Bo teraz już nie przechodzą nawet święcenia, nie? Na G5, więc <clears throat> czy C5 było dobre? I don't know. Co należało zatem? Myślę, że może poświęci. Zobaczymy w postanalizie, w postapokalipsie. Tak, na to jest to i tyle. Naprawdę powiedziawszy, chyba po prostu musi się pogodzić z tym, że będę tutaj miał wjazd.
Tak. Trzeba uważać, pole E5 jest bardzo słabe. Ale bezpośrednio jeszcze nic mi tu nie zagraża z tego tytułu. No gramy w szachy, nie w warcaby, jak widzicie. Let's teacher. Co? Let's teach. Kurczę. Let's teach each other. O! Let's teach each other. Proszę bardzo, jaki English. No to nauczajmy się wzajemnie, proszę bardzo. No to ja cię nauczę. I will teach you a lesson, my friend. W takim razie. <clears throat> Nie ma najmniejszego problemu. Jak widzicie, jesteśmy na Mazurach. Kawusia wjeżdża. Słoneczny dzień się zapowiada. To się zapowiada dobry dzień, uważam. Ale jak będzie, zobaczymy. To czy to będzie dobry dzień, czy nie, nastroi ta partia. Jeżeli będzie win, to będzie dobry dzień. Jeżeli przegram, będę nie do życia. Ja żartuję oczywiście. Dobra. I co teraz? Bitko. On poświęcił, ale w tym momencie poświęcił? No to teraz wezmę tak. No dobra, ty masz oczywiście tu wjazdy jakieś. No to będzie zadymiarsko. Będzie ostro bardzo. Będzie bardzo ostro. Będzie bardzo ostro, proszę pana. Będzie bardzo ostro. No, <laughs> cholercia. Tutaj. Co tu zagrać? No bo co, groźba jest jakaś tutaj taka, nie? Nieprzyjemna. Jest nieprzyjemna groźba. Myślałem o koń H7. Tylko na koń H7 to on po prostu bije. Ja biję, on wchodzi tutaj z szachem. Aha. No coś odzyska, coś odzyska. Mógłbym jeszcze tak zagrać w teorii. Po biciu bicie. Check. Myślę o takim ruchu dosłownie. Bo koń H7 nie bardzo. Myślę o konie 4. On na bank wtedy zbije. Lub zabije tak. Ale to ja wtedy być może podejdę kolejnym. Więc gram konie 4, on zbije, ja zbiję. On da szacha. No właśnie. On da szacha i zaraz mnie tu zamatuje, ty. To jest bardzo ważny moment w partii. Bardzo ważny moment w partii. Na H7 mogę tak zagrać i on wtedy po biciu może mi krzywdy nie zrobi bezpośrednio. Gram tu, gram koń H7. Gram koń H7. Bronię tu przed szachem. Na skoczka. No na skoczka to zagram chyba, słuchajcie, tak. Tu trzeba się po prostu wybronić i będzie w porządku, nie? No teraz wisi na H7, więc myślę o po prostu wskoczeniu tutaj i najwyżej oddam tak.
Dobra, troszeczkę się skonsolidować. Troszeczkę zwrócić materiału, być może trzy pionki za figurę nawet. No nie przewidziałem, że tutaj będę miał problemy z punktem G5 aż na tyle. No chyba tak wejdę, nie? Chyba tak wejdę. I co teraz tu? No dobra, ale. Po prostu mat, tak? Muszę zwrócić figurę, cholera jasna. Muszę zwrócić figurę. Całkowicie. Muszę zwrócić figurę. A może jest jakieś wyjście, którego nie widać na pierwszy rzut oka. Największy problem jest z tym. Większy problem jest z tym. Tak mogę jeszcze zagrać. Tylko wtedy oczywiście tak mi leci. Więc tak czy siak mi leci coś. No. No nic. Tu, tu. Chyba muszę zagrać tak i wpuścić mu jeszcze wieżę. Nie, no to jest masakra. I zagrać później tak. Ajajaj. No, bez dwóch pionków gram, tak? Bez dwóch pionków gram. Kurczę bele. Bez dwóch pionków gram. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No, wydawało mi się, że jest spoko. W ogóle nie rozważałem też opcji zabicia tego gońcem. Może trzeba było. Chociaż to i tak na koniec zostawiłoby mnie z pionkiem G5. Pionkiem G5. Bicie, bicie, check. Ja tu. Ojej, jakie źle, patrzcie. Bicie, bicie, check. I jak tu, to tu i tu. I gram bez figury. No! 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 No. Figurę miałeś, chłopie, co ty? Cholerka. Asie ty. Asia ananasie. No dobra. Nie wiem, może ta wieżówka jest do ustania, ale by było, ty. Może ta wieżówka jest do ustania brać. Nie wiem. Nie wiem, stary druchu. Nie wiem nic, nie wiem, nie wiem nic, nie wiem, nie wiem nic. Tu, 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 tu. Dobra, tak gram. Wieża mu wisi. Więc pewnie zbije. Wieżówka bez dwóch pionków. No na pewno nie chcę wymieniać wież, to wam powiem na pewno. Dobra, zagram tak, żeby tego nie było i przygotuję B6. On jest niebezpieczny tutaj, wiadomiks.
No nic, gram tutaj teraz. Później tak. No, za szybko zagrałem, ale to nie szkodzi. Pcham dalej. Pcham dalej. Dobra, on się tutaj bardzo szybko rozprężył. Bardzo szybko gra. Bardzo szybko gra. Bardzo szybko gra tutaj rywal. No ale ja tu nic nie mam, absolutnie. Absolutely. Absolutely. Tak. Nic tu nie mam. <clears throat> Tak, on tutaj będzie cisnął. No, struktura jest bardzo słaba. Bardzo słaba. Bardzo. Dobra, bronię tutaj. A wyrzucam wieżę. A wyrzucam wieżę. Ten wrzut mi nic nie da. Wrzut. Dobra, rozdzielimy te pionki. Jak weźmie, spoko. No walka o remis, nie? Walka o remis, człowieku. Walka o remis. Walka o remis. Zabić, zabić. Wygląda to po prostu źle. Wygląda to po prostu źle. Wygląda to po prostu źle. Tak, mogę jeszcze. Dokładnie. Tu, tu. Albo nawet tak. Jakiś cugzwang zaraz będzie, ty. Okej. Jakiś cugzwang zaraz będzie, stary druhu. Stary druhu. Bang, bang. O, tutaj jak go zostawię z wolniakami, to on tu podejdzie, będzie pchał. Nie no, to jest chyba po wszystkim. Chyba po wszystkim, co? Chyba po wszystkim. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu. I łapie piątka. Dobrze grają w tych Filipinach, kurczę. Filipińczycy. Filipińczycy. A ty razem ze mną. Co my tu chcemy zagrać? Nie wiadomo. O, jeszcze tak zagrał. Zobacz go. Jaki asewski. Dobra.
Nie ma co, nie ma co. No, tu chyba było, tu była lipa, no koń H7, nie? <clears throat> Koń H7, nie wiem, może zły wybór, może koń E4 lepszy. To jest kluczowy moment w partii. Tutaj. Co tu trzeba zagrać? Wieża F? W ogóle nie rozważałbym <laughs> ucieczki tędy, a trzeba było. No, czyli zobacz, źle tutaj, kurczę. <clears throat> HG. I to bicie właściwie jest niedobre. Okej, czyli tutaj zrobiłem błąd. To przegrywa. Na G3 bić, na G3 bić. Czemu w ogóle tego nie rozważyłem? On ma lipę tutaj, absolutną. Ajajaj, on ma tutaj absolutną lipę. A w ogóle nie. No w ogóle nie. <laughs> No, nie, dobra gra szła. No jeden moment. <clears throat> Jeden moment. Zbicie, kurczę, na D2 przegrywa. No może nie stricte przegrywa, ale po biciu na D2 jest kaszalot, nie? Tu wszystko dobrze było. Ja to wiem. Tak. I tu nie bić na D2, tylko bić na G3. Albo na H3 nawet. Kurczę, bele. No. I tutaj już się robi ciężko. A, no i koń H7. Koń H7. Koń H7, stary. Tak, no i tutaj miał wygraną oczywiście, bo mógł... A, okej, to nawet wystarczyło. No i przewaga, nie? Kluczowe momenty tutaj. Tu kluczowe momenty. To bicie i koń H7. To bicie i koń H7. Ale co? Wieża F8, załóżmy. Ja biję wieżę F8. Załóżmy, że nie widzę tego, że mogę tu bić. I idzie to, co poszło. I gram wieża F. <clears throat> Pozwalam mu na szacha, król G8. Wieża E3. Załóżmy, że najlepsze ruchy idą. Ewakuacja króla. Koń H4. No będzie tutaj dociskałby z wolnym pionkiem. Kurczę, tu zawalić, tu zawalić. Oddać, zwrócić materiał. No kto by rozważał zwrot materiału, tylko że potem jest oczywiście znowu kolejny pionek, nie? Więc ja mam dwa pionki więcej. Ale ja chciałem tak naprawdę zachować figurę na czysto. Materializm mnie zgubił. Chciałem zostać z figurą na czysto. Oh no! He taught me a lesson.